Dobra, dzisiaj sobie pojedziemy linią siedemdziesiąt jeden w Wiedniu. Na wersji skróconej z Borze do Sankt Marx. Normalnie ta linia, ta linia jeździ do Kaiserbersdorfu, czyli jakieś trzy razy dłużej niż ten wariant, ale to tak. Dobra, tu trzeba sobie tą smugę trzeba sobie z okien zetrzeć. Mamy tramwaj typu E dwa numer cztery zero pięć pięć. Film będzie chyba dwuczęściowy, bo tak do Operu Karlsplatzu sobie dojedziemy. No dobra, to możemy się podstawiać na przystanek początkowy w Burce. To nie jest <laughs> teoretycznie ten przystanek, więc trzeba będzie się pomanewrować z zapowiedziami przystanków. No dobra, no, no dobra, już. Nie lubię tego tramwaju, bo w nim hamulce szynowe bardzo, ten, bardzo szybko łapią. Dobra, nie widzę prędkości, dobra. Hamuj. No właśnie. Już mi Schottentora zapowiada.
Umsteigen zu U zwei, siebenunddreißig, achtunddreißig, vierzig.
Stój. Dobra, nie chcemy tego. I chcemy... No nie. Co tu się dzieje? No teraz już. No już Schottentor będzie. Dobra. Dosyć.
Schottentor. Umsteigen zu U zwei, siebenunddreißig, achtunddreißig, vierzig, einundvierzig, zweiundvierzig, dreiundvierzig, vierundvierzig, eins A.
Zamykaj te drzwi. Jeszcze te. Nie umiem z tym tramwajem żyć. No wszystko tak. Już tam nikt nie chce się dobijać, okej. Okay. <clears throat> Tym już nie otworzę. Zresztą on chyba nawet do nas nie idzie. Aha, nie możemy jechać, a inni mogą. Super. Jedziemy w prawo. Czekamy. Dobra, sekundę później. Możemy jechać. Tu stoi jakieś coś. Tu rozpruwamy rozjazd, ale to w tramwajach normalne. Zapomniałem, że lusterko tu jest, nie tak jak w tych flexitach. Tego nie przejedziemy, myślę, że nie.
Schottentor. Umsteigen zu U zwei, siebenunddreißig, achtunddreißig, vierzig, einundvierzig, zweiundvierzig, dreiundvierzig, vierundvierzig, eins A.
Dobra, tu sobie pojedziemy tak. Dobra, tu już nie zdążymy na tym świetle, bo nam ukradła ta jedynka. Musimy sobie poczekać dwadzieścia sekund, czy tam więcej nawet. Dobra, jedziemy. Tylko żeby mi... No jedź już, jak już wjechałeś, tak głupio. Nie lubię tego, jak używam dzwonka, to mi się kamera wyśrodkowuje i nie widzę tej prędkości.
Stój. No stój. Dobra. Czekamy na przystanku Schottentor. W ogóle to ta linia się prawie w całości pokrywa z linią U dwa Z, którą już jechaliśmy z pojazdem Flexity. Zamykaj te drzwi. No ale jedzie dalej. Na Sankt Marx. Dobra. Jedziemy. Ludzie. Tam już poszli.
Rathausplatz, Burgtheater.
No tak. Dobra, co tam w środku? Hmm, nieważne. Dobra, tu, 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 tu musimy podjechać pięć na godzinę, żeby się to idealnie zrobiło, tylko żeby mnie hamulce nie zaskoczyły. No. I w ten sposób nie będziemy musieli się zatrzymywać na tym sygnalizatorze. Tam jedzie po lewo jakiś Ulf B jeden na naszej linii. No, idealnie. Tu nikt nie skręca nigdy w lewo. Tylko trochę laguje grę. Ale to jest typowe na obwodnicy centrum Wiednia. Dobra, stój, bo w niego wjadę. Nie umiem się z tymi lagami zorientować. Dobra, poczekamy na niego, aż odjedzie. Już zablokował drzwi. Dobra, jedzie. To nam się akurat zrobi tramwajowe czerwone wtedy, kiedy... Już, już się zrobi. Te piesi mają więcej czasu niż kierowcy, pomimo że tu chodzi jeden pieszy na światło. Albo zero. Dobra, jedziemy. Pełno gazu, bo to fajny nastawnik jazdy, taki jak w Tatrach T trzy R. Z Czech. Dobra. Tu jedzie, hamuj już.
Parlament. Umsteigen zu zwei in Richtung Dornbach.
Dobra, on sobie jedzie. Pani, odsuń się. Tu jeszcze... Tu muszę jechać za nim, bo on przepuści tych kierowców, co jadą w lewo, wiedziałem. Dobra, już tu się zatrzymam. Dostałem punkt. <laughs> Jeden. Podjedźmy do sygnalizatora. Tutaj trzeba się będzie wbić, jak już będzie A, żeby nie robić sobie konfliktu z kierowcami, tylko że znowu nie widzę prędkościomierza. Dobra, tu pojedziemy trzydzieści, bo nie ma sensu się dalej rozpędzać, skoro potem piętnaście trzeba jechać.
Ring, Volkstheater. Umsteigen zu U drei, sechsundvierzig, neunundvierzig, achtundvierzig A.
Tu w lewo.
Prosto chyba nic nie jeździ, żadna linia tak nie ma wytrasowanej. Dobra, tu zanim się zmieścimy, chyba żeby obsłużyć ten przystanek, chociaż na linii siedemdziesiąt jeden nikt nie wsiada na odcinku um, Schottentor Oberkarspel. Dobra, tu już musimy sobie otworzyć. O, ktoś jednak wsiada. Tu trzeba już sobie otworzyć, bo potem ci ludzie nie będą chcieli wejść. Dobra, ci ludzie nie cho-, nie chodzą. Ty jeszcze tu chcesz. Dobra, już zamykaj mi te drzwi. Dobra, tam jeszcze ktoś sobie chodzi po przejściu, więc pojedziemy osiem na godzinę. Możemy sobie wjechać na, na ten zakręt, bo tu nic nie wyjeżdża. Tędy. No dobra, tu już stój. Za późno. Dobra, ten film już jest za długi, trzeba trochę wyciąć. No dobra, jedziesz. Dobra, tu nie patrzymy na żadne rozjazdy. Tutaj trzeba będzie znowu stać chyba. Nie no, jakbym pojechał na pełnym, to bym mógł jeszcze przejechać, a teraz już...
Umsteigen zu einundsechzig A.
Tak, tak, tak zwane cztery litery z tego wszystkiego wyszły. Dobra, tylko się upewniłem, bo było osiem minut, <laughs> że to nie jest w cztery K. Dobra, piesi mają czerwone. Z tyłu się uczepił nas tramwaj D. Panie, ty już na czerwonym. I to takim późnym. Dobra, jedziesz. Czasu nie mam. Jestem spóźniony. Powinienem być przed tym tramwajem tam z przodu. Ale to przez moją bitwę z zapowiedziami na po pierwszym przystanku. Stój! Dobra. Dobra, już jedziemy. Ja już mam A, przecież on ma czerwone. W tym filmie będzie więcej używania dzwonka niż na wszystkich z Tramsimu. Bo w Monachium raz użyłem, kręcąc wersję poprawioną powrotu zero razy.
Bahnhofplatz.
Bo w pierwszej, w pierwszej wersji było chyba jakieś dziesięć.
Umsteigen zu sieben, zwei, zweiundsechzig, zwei A, einundfünfzig A, Basler Barbe nach Basel.
Bo się mi kierowcy zablokowali na jednym skrzyżowaniu. Dobra, ten tramwaj się przed nami nagle pojawił, chociaż nie, nie wiem skąd, bo... Co to jest za linia? siedemdziesiąt jeden, no przecież nie będę za nim jechać tą samą linią. Ciebie tu nie było. Sio. <clears throat> Mam jechać za tamtym. No tamten już akurat skręca, ja jadę prosto, ale to nieważne. Dobra, podjeżdżamy na przystanek Oper Karlsplatz i tutaj będziemy kończyć i część druga będzie za tydzień, we wtorek chyba. Ostatnio mi się udało wrzucać filmy we wtorek, ale to <laughs> dlatego, że ym, albo miałem egzaminy, które się kończyły w, w pół do którejś tam. Nie wiem, ale miałem dużo czasu po nich, no i tyle, dobra. Wystarczy, <laughs> nieważne.